Witajcie w moim dzisiejszym komentarzu. Zachęcam Was do obserwowania, subskrybowania moich kanałów w mediach społecznościowych, a dzisiejszy komentarz poświęcę sprawie Franka Sterczewskiego, posła Koalicji Obywatelskiej, który został zatrzymany niedawno w nocy w Poznaniu. Według policji miał poruszać się rowerem po prostu po alkoholu. Posłuchajcie, zobaczcie materiał z tej interwencji.
Mocno dmuchnąć z odległości paru centymetrów.
Ja dziękuję.
Nie, nie, dziękuję. Proszę dmuchnąć. Wypluje pan tę gumę i dmuchnie. Mhm.
Słuchajcie, chcę sobie spojrzeć.
Dobrze.
Nudzi mi się w...
Nie, pan tu stanie. Widzę, że pan nas prowokuje. Podejdzie pan do tej barierki.
Ale co pana prowokuje?
Nie, widzę, że pan próbuje sprowokować nasze zachowanie. Jest pan w trakcie kontroli. Prowadzimy czynności i ma pan obowiązek wykonywać nasze polecenia, nawet będąc posłem.
Dobrze. Ale proszę spojrzeć.
Proszę, proszę podejść.
Jestem człowiekiem. Dobrze, rozumiem. Ja przyjąłem. Ja rozumiem, co pan mówi.
Proszę podejść do barierki. Pan może śmiało dopisać, że jest wyczuwalna bardzo silna woń alkoholu.
Poseł na Sejm, zatrzymany przez policję, bezczelnie macha legitymacją poselską, by uniknąć odpowiedzialności. Bo chyba każdy człowiek, który byłby w tej sytuacji trzeźwy, po prostu dałby się zbadać alkomatem, ale nie gwiazda Koalicji Obywatelskiej. Jego zachowanie wobec policji tym bardziej pokazywało jego lekceważenie i takie bycie ponad prawem. Niestety reakcja na ten występek pana Sterczewskiego nie spotkała się z krytyką jego kolegów. Ba, fakt, że zdecydował się przeprosić za swoje postępowanie wśród posłów Platformy Obywatelskiej, takie zachowanie wzbudziło reakcję szacunku. Szacunek, Franek, za to, że przyznałeś się. Tylko pewien problem polega na tym, że już badania alkomatem nie poznamy. To widzicie Państwo, taka postawa Platformy Obywatelskiej. Tyle mówią o praworządności, a kiedy przychodzi co do czego, bezczelnie poseł wyciąga legitymację poselską. Jest to naprawdę zachowanie, które obrazuje mentalność Platformy Obywatelskiej. Wielkie hasła na ustach, ale w chwilach, kiedy te standardy trzeba zbadać, również alkomatem, to w takiej sytuacji zasłaniało się swoimi przywilejami. Co gorsza, pan Sterczewski uchodzi w parlamencie za zwolennika jazdy rowerem. Ja kocham jazdę rowerem, ale jedynym, co piję do jazdy na rowerze, to są izotoniki lub woda. I to polecam właśnie Frankowi Sterczewskiemu, by nie wsiadał na rower po imprezie, a jeśli już zabalował na mieście, to żeby wybrał taksówkę albo przeszedł się pieszo.